Dzisiejszy panel, jak również wypowiedzi uczestników, dziekanów szkół prawa z całego świata, zwracały dużą uwagę na to, że należy zapobiec konfliktowi interesów. Że jakkolwiek na zapotrzebowania rynku szkoły prawa muszą odpowiadać, to muszą to robić w rozsądny sposób, bo prawnik to zawód zaufania publicznego i udostępnienie zbyt bezpośredniego wpływu na to, jak wyglądają programy nauczania prawa, mogłoby być niebezpieczne. Dużo rozmawialiśmy również o tym, jak przygotować młodych prawników do dzisiejszego świata, który zmienia się nieustannie. Okazało się, że odpowiedzią jest powrót do podstaw. Okazało się, że odpowiedzią jest bardzo silny nacisk na to, co jest podstawą prawa, na mówienie o tym, że prawo to sztuka czynienia rzeczy dobrych i słusznych. A jeśli tego nauczeni zostaną młodzi ludzie, to z łatwością znajdą własne umiejętności do adaptacji do nowych problemów.
Jeśli idzie o myślenie o edukacji prawnej, temat jest bardzo szeroki. Poruszane zagadnienia będą w bardzo szerokim spektrum, bo to jest zarówno problematyka tego, co uczymy, czyli prezentacja przepisów obowiązujących w każdym kraju w odniesieniu do danej gałęzi prawa, ale tego również, jak uczymy. Uczymy nie tylko treści normy, ale również wartości, które stoją za normami prawnymi.